Wiesz, jak wtedy tak to szybko wystrzeliło, to co pół roku mieliśmy jakiś kolejny szklany sufit, który rozbiliśmy. Wiesz, że o, zagramy, graliśmy w tym teatrze, co nam się marzyło kiedyś zagrać, prawda? Potem nagle, o kurde, halę gramy. Halę stulecia, wiesz, jak to możliwe w ogóle? Potem Spodek, wiesz, ja pierdolę, Spodek gramy, nie? No gdzie? My no, 2 lata temu w piwnicy, prawda?
Takie słynne miejsce, nie?
Tak, a wydawało się to nieosiągalne kompletnie, wiesz, nawet nikt nie marzył o tym. To, co marzyliśmy, osiągnęliśmy kilka lat temu i potem, wiesz, to coraz dalej szło i jakoś tak człowiek chyba miał jakieś takie, kurde, zaraz może zniknąć. Jak tak szybko się pojawiło, to pewnie też może szybko zniknąć. Nie takie powiedziane wprost, ale wydaje mi się, że gdzieś z tyłu głowy one były. Ja też miałem taki pęd właśnie, żeby jak najwięcej, jak najszybciej, bo nie wiadomo, że to się skończy, nie skończy, jakiś taki, nie wiem, i to strach, i ekscytacja, i taki chaos, i to tak wszystko jakoś tak mnie obezwładniło troszeczkę, nie? Prawie wszystko, wiesz? No tak, wiesz, tak dogadywałem, mówię, nie no dobra, jest git, jakoś to upchnę, wiesz, jakaś firmówka, mówię, no kurde, szkoda odmówić, przecież bardzo dobre pieniądze za jeden występ, pojadę, wiesz, będzie git, nie?
Mhm. W pewnym momencie do pewnego momentu to było przyjemne i w pewnym momencie to musiało zacząć być już przytłaczające, nie? No bo to jest przyjemne do pewnego stopnia, co
Ale tak mi to już zaczęło też w pewnym momencie przeszkadzać i zacząłem być taki właśnie trochę, nie wiem, jak to nazwać, zgorzkniały taki. On powiedział do dziennikarki wtedy, gdyby 20 lat temu ktoś do mnie podszedł i powiedział, że będę zarabiał kupę pieniędzy, robił to, co kocham, rozśmieszał ludzi, zdobywał nagrody, pisał seriale i spełniał swoje wszystkie marzenia, ale raz na jakiś czas ktoś w internecie napisze o mnie coś złego, to brałbym ten deal w ciemno. I tak samo do tego podchodzę teraz, że kurczę, to jest tak mała niedogodność przy wszystkich profitach, więc po prostu z uśmiechem ją przyjmuję.